Najważniejsze, chcieliśmy się dowiedzieć, jak żeś nas wyhaczył na.
No, zobaczyłem was na TikToku, pierwsze.
Czyli gdzieś tam strzała, ale gdzieś tam TikToka gdzieś przeszedł, tak?
Drugie to napisałem komentarz pod nagrywaniami. No i tak.
Dobra, a ty skąd w ogóle znasz Polskę?
Uczę. Teraz jestem w procesie, żeby pojechać na studia.
A, czyli gdzieś w szkole.
No, żeby studiować.
Kiedy planujesz ten wyjazd zrealizować?
Już za rok.
Za rok?
Tak, jak skończę szkołę.
Ja widzę, mówię, mam pracowników z różnego części świata i ileś lat pracują. Jeszcze się spotkałem z taką polszczyzną.
Ale jak mówiła pani Senyszyn, macie się dostosować, a nie to wypierdalać, tak?
No,
Czyli politykę też śledzisz?
proszę, proszę.
No, śledzę.
Niesamowite, to ci powiem, jestem pod wrażeniem.
Śledziłem za wyborami prezydenckimi. Może.
Dominującym językiem w Centralnej Azji jest rosyjski.
Tak. Jestem native speaker języka rosyjskiego.
Tak?
A powiedz mi, nie miałeś obawy tak przed jakby zaczepieniem nas tam w internecie?
Po prostu chciałem zobaczyć, jak tu czują
Aha.
Ale tak.
się Polacy. Moja babcia chciała zapraszać panów na obiad <laughs> dzisiaj.